Cześć, siemaneczko widzowie. Witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. Mamy godzinę dziewiątą. Ja dla Was rano nic nie nagrałem, ponieważ dzisiaj zaspałem. Pierwszy raz od trzech lat tak naprawdę, co tutaj pracuję na firmie, zdarzyło mi się zaspać. Na szczęście rano nie musiałem jechać rowerem. Moja dziewczyna ma dzisiaj dzień wolny w pracy, więc mnie przywiozła. Bardzo się z tego cieszę. Nie musiałem pedałować dzisiaj. No i co? Ładna pogoda już od rana, jak widzicie, na krótki rękawek. Przed chwilą załadowałem właśnie dwie ciężarówki, w sensie zawiozłem kierowców, żeby wzięli swoje samochody. Dzisiaj jestem na razie sam. Nie wiem, czy kolega znowu zaspał, czy nie. Dzisiaj też nie ma kierownika, więc dzisiaj taki trochę lightowy dzień, można powiedzieć. No i co? Zapraszam Was na tego pięknego, słonecznego vloga. Tak więc widzowie, zaczynamy. Kolejny kontener. Nie wiem, co się znajduje w środku. Tak zwany mystery box. A tam wszystko z wczorajszych kontenerów. No i zobaczymy, co znajduje się tutaj. Kolega już jedzie. Będzie troszeczkę później dzisiaj. To więc zacznę rozładowywać go sam. No, tak więc taka niespodzianka. Zobaczcie. Tak więc pierwsza koparka rozładowana. Teraz tylko jeszcze widlaki. No więc widzowie, ja już jestem po dwóch pauzach. Na razie nic ciekawego się nie dzieje, co mogę dla Was nagrywać. Jeżdżę z kolegą busem. Mamy włączoną klimę na maksa, bo jest bardzo, bardzo gorąco. I ładujemy po prostu ciężarówki. Więc nic ciekawego. Nie chcę też, żeby w moich vlogach dużo rzeczy się powtarzało. Dlatego to, co nie muszę, to dla Was nie nagrywam. No i co? Mam nadzieję, że jeszcze coś ciekawego się wydarzy, co będę mógł dla Was nagrać. A na razie siedzę przy klimie, bo jest u nas mega, mega, mega gorąco. A tutaj, jak widzicie, kolega załadował podnośniki na szufli.
Jak widzicie, widzowie, szufla już załadowana. Tutaj mamy taką skrzyneczkę jeszcze. I do tego będzie ten kompresor. Zobaczcie, widzowie, gościa. Będzie się kąpał w miejscu, gdzie jest to zabronione. I co najlepsze, że tam nie, nie, nie jestem pewny, ale kolega tam mówił, że tam e, czyszczą też szamba. I gościu tam będzie się kąpał. A ja będę ładował taką mini kopareczkę Bobcata takiego małego. Ten lecimy. A potem wieczorem znowu będziemy robić grilla. Trzeci dzień pod rząd. A to dlatego, że sporo mięska nam zostało, które jest otwarte. Szkoda, żeby się zepsuło. E, nie mamy jedynie czego nie mamy, to nie mamy kiełbaski, dlatego dzisiaj wieczorem, znaczy wieczorem zaraz po pracy pojedziemy do polskiego sklepu kupić kiełbaskę z serem na grilla. No i standardowo trzeba kupić serek feta, pomidorki, zrobić sałateczkę. I dzisiaj znowu robimy grilla. Taką mam ochotę na grilla. Jak jest już majówka, to już czuć ten klimat i w ogóle cieplutko, aż się chce tego grilla. Powiedzcie, czy wy też tak macie, napiszcie w komentarzu. A tym bardziej, no tak jak mówię, mamy mięsko pootwierane. Mamy pootwierane mięsko, które szkoda wyrzucić. Nie jestem zwolennikiem tego, żeby wyrzucać jedzenie. Tak więc trzeba wszystko upiec i sobie zjeść ze smakiem. Dobra widzowie, dzisiaj przyjechałem spóźniony. dziesięć minut wcześniej wyszedłem z pracy, to mi się podoba. Teraz jedziemy do polskiego sklepu. Tak jak wam wcześniej mówiłem, jedziemy kupić kiełbaskę. Jak widzicie, słońce daje. W czwartek ma być dwadzieścia siedem stopni, jutro dwadzieścia pięć. No a my lecimy teraz do polskiego sklepu. No tak więc jesteśmy w Polaczku, jak widzicie. Tutaj jest nowy sklep otwarty, w sensie drugi. Drugie dobudowanie jeszcze mają, jak widzicie. Dobra widzowie, my już jesteśmy w domu. Ja musiałem przestawić sobie internet, teraz wisi tutaj, na zewnątrz. Może polepszy to zasięg.
Kto wie, teraz idę właśnie na dwór na papieroska, jest naprawdę bardzo u nas ciepło. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Ja sobie przed chwilą zjadłem dwie kiełbaski z grilla. Już Wam nie nagrywałem, no bo trzy dni pod rząd to trochę chyba za dużo na vloga. No ale co? Ja Wam bardzo dziękuję, widzowie, za oglądanie tego vloga. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!